И я так посмотрел вперед.
I zobaczyłem do przodu,
Пение шло из других концов.
ale ten śpiew przypływał z różnych stron.
Но я перед собой увидел большую-большую группу людей
Ale przed sobą zobaczyłem wielką grupę ludzi.
в белых блистающих одеждах.
Oni byli w błyszczącej białej odzieży.
И они шли мне навстречу.
I oni szli mnie naprzeciw.
И они шли все ближе и ближе.
I byli coraz bliżej i bliżej.
И они тоже пели.
I oni również śpiewali.
И когда они подошли настолько близко, как вы первый ряд, даже может быть немножко ближе, чем этот первый ряд.
Ale kiedy oni tak blisko podeszli, jeszcze bliżej, aniżeli pierwszy rząd tutaj.
И вдруг из этой группы выходит молодая девушка.
I nagle z tej grupy wyszła malutka dziewczynka.
И она идет мне навстречу.
Er kann nicht so gut Deutsch sprechen. I ona wyszła mnie naprzeciw.
И когда она так шла,
A kiedy ona wyszła mnie naprzeciw,
я вдруг ее узнаю.
i nagle ja ją rozpoznałem.
Это была девушка из нашей церкви,
To była dziewczynka z naszego zboru, z naszego kościoła,
которую мы похоронили за 2 месяца перед моей аварией.
którą pochowaliśmy 2 miesiące przed moim wypadkiem samochodowym.
Ей было 17 лет, и она болела белокровием.
Ona miała 18 lat i miała raka krwi.
И в конце ноября мы ее похоронили.
I na końcu listopada myśmy pochowali ją.
А в конце января моя авария.
A na końcu stycznia był mój wypadek.
И она идет мне навстречу.
I ona wychodzi mnie naprzeciw.
И она в такой блистающей белой одежде, сияющая.
I ona była w takim cudownym białym odzieniu, błyszczącym.
И она идет, подходит ко мне.
I kiedy przyszła do mnie,
И подойдя ко мне, она взяла меня за руку.
chwyciła mnie za rękę.
И в этот момент, когда она взяла меня за руку, все перестали петь.
I w tym momencie, kiedy ona uchwyciła mnie za rękę, wszyscy przestali śpiewać.
Наступила тишина.
Była bardzo wielka cisza.
И она смотрит мне в глаза
Ona patrzy w moje oczy.
и говорит: Андрей, ты тоже здесь?
Mówi: Andrzeju, czy ty tu jesteś również?
Я говорю: да.
Ja mówię: tak.
И она говорит: как это здорово!
Mówi, jak cudownym jest to.
И в этот момент опять начинают все петь.
I znowu zaczęli wszyscy śpiewać.
Дорогие мои, такое чувство было, как будто все небо пришло меня встречать.
Moi drodzy, miałem takie odczucie, jakby całe niebo przyszło mnie na spotkanie.
И я хочу вас вдохновить.
Ja chciałbym was ucieszyć.
Если мы останемся верны Господу
Kiedy my będziemy wierni Bogu
и будем идти Его путем, и мы придем туда,
i będziemy szli po Jego drodze i my przyjdziemy tam pewnego dnia,
это будет самая прекрасная встреча, которую мы когда-либо переживали.
to będzie najcudowniejsze spotkanie, jakiego jeszcze w życiu nie przeżyłeś.
Дорогие мои, ни одного президента здесь на земле так не встречают.
Moi drodzy, żaden prezydent na tej ziemi tak nie jest spotykany jak tam.
Нам не будут стелить красных ковров.
Oni może nam nie będą rozkładali czerwonych dywanów,
Мы пройдем по золотым улицам небесного Иерусалима.
ale my będziemy chodzili po złotych ulicach niebiańskiego Jerozolimy.
И сам Иисус придет нас встречать.
I sam Jezus będzie wychodził nam na spotkanie.
О, я жду этой встречи.
I ja czekam na to spotkanie.
И я пойду опять туда.
I ja pójdę tam z powrotem.
И я жду этого времени.
I ja Czekam tego momentu.
Я не хочу здесь жить на земле.
Ja nie chcę tutaj żyć na tej ziemi.
Вечно.
Na wiecznie.
Я буду вечно там жить.
Ale na wieczność będę tam na górze.
И я желаю, чтобы все мы туда пришли.
I ja chcę, ażebyśmy wszyscy tam poszli.
Это будет самая прекрасная встреча.
I to będzie najpiękniejsze spotkanie.
И вот здесь момент, что они начинают опять все петь.
I w tym momencie, kiedy znowu zaczęli wszyscy śpiewać.
Здесь момент, и я над нашим городом.
I ja znowu stanąłem i spojrzałem na nasze miasto.
Нету больше расстояния и времени, это вечность.
To była wieczność.
Дорогие мои, и я оказался над домом, где эта девушка жила.
I nagle stanąłem nad tym domem, gdzie ta dziewczynka mieszkała, która mnie spotykała.
Это девятиэтажный дом, седьмой этаж.
Dziewięciopiętrowy dom, a ona mieszkała na siódmym piętrze.
И я оказался над домом.
I kiedy ja stanąłem nad tym domem,
Ее мама до сих пор там живет.
i jej matka żyje do dzisiejszego dnia w tym domu.
И опять мне ни стены, ни крыша, ничего не мешает.
I znowu żadne ściany i dach i żadne powały mi nic nie przeszkadzało.
И я вижу все, что происходит в квартире.
I ja zobaczyłem wszystko to, co się odbywało w tym mieszkaniu u niej.
То детально.
Ja widziałem w bardzo dokładny sposób.
Я видел все, что они там делали в квартире.
Ja widziałem wszystko, co tam było, co tam się odbywało.
Когда я приехал через 1,5 месяца домой,
A kiedy ja przyjechałem po półtora miesiąca ze szpitala
и мама этой девушки пришла к нам.
i ta matka tej dziewczynki przyszła do nas na mnie odwiedzić.
И первое, что я сделал, я ей описал, не сказав, откуда я это знаю.
Ja jej pierwsze opisałem wszystko to, co ja widziałem w tym mieszkaniu i nie powiedziałem, skąd ja to wiem.
Все, что происходило в квартире.
Wszystko, co się wtedy w tym momencie odbywało w tym mieszkaniu.
Она вся побледнела, ее начала трясти.
Ona była całkiem blada i zaczęła się trzęść.
И она говорит: Андрей, откуда ты это все знаешь?
Mówi: Andrzej, skąd ty to wszystko wiesz?
Я говорю, я тебе сейчас скажу, откуда я все это знаю, но скажи мне, это было так или нет?
Ja ci zaraz powiem, skąd ja to wiem, ale powiedz, czy to jest prawda, czy nie.
Она говорит: Андрей, один в один.
Ona powiedziała, wszystko jest z wielką dokładnością.
И для меня это еще раз было подтверждение,
I to dla mnie było jeszcze następnym potwierdzeniem, że to jest realność.
что это была реальность. Она сидела, эта мама сидела, эта девушка сидела в зале, в кресле. Я сказал, в каком кресле?
Ta matka siedziała w fotelu, ja powiedziałem, w jakim fotelu ona siedziała.
И она сидела, и, облокотив руки так на колени, и плакала.
Trzymała swoje łokcie na kolanach swoich, rękami podtrzymywała głowę i płakała.
И я видел, как слезы капали прямо на пол.
I ja widziałem, jak jej łzy kapały na podłogę.
Я после у нее спрашивал, почему ты плакала?
Ja później zapytałem się, dlaczego płakałaś w tym dniu?
Но она говорит, нам пришла весть, что ты погиб.
Ja usłyszałam o tym, że ty zginąłeś.
И я себя сразу представила на месте твоей жены.
I ja sobie wyobraziłem, jak ja bym się poczuła, gdybym była twoją żoną.
Я вспомнила смерть своей дочери.
Ja przypomniałam sobie śmierć mojej córki.
И у меня не было никаких, говорит, сил. Я упала в кресло, и я начала плакать.
Ja nie miałam żadnej siły i mówi, usiadłam w tym fotelu i zaczęłam płakać.
И я видел эти слезы.
Ja zobaczyłem te łzy.
И смотря на всю эту картину в этой квартире,
I kiedy opisałem jej ten obraz, który widziałem w tym mieszkaniu,
Я вдруг слышу голос.
Usłyszałem głos,
Голос, который пронзал всю вселенную.
który był tak mocnym, że przeszywał wszystko.
И этого голоса нельзя было скрыться нигде.
I od tego głosu nie mogłeś się nigdzie schować.
Ни там на небе, ни здесь на земле, ни под землей.
I tam w niebie, i nawet nigdzie na ziemi, i nawet pod ziemią.
Это были как раскаты грома.
To były tak jakby grom huczący.
Чувствовалась сила,
To była tak wielka moc, taka wielka władza,
власть, но в то же время любовь.
ale również wielka, ogromna miłość.
И он начал мне задавать вопросы.
I on, ten głos, zaczął mnie pytać.
Многие говорят, если я приду туда, я уже найду, что ответить.
Wiele mówi, kiedy ja tam się dostanę, to ja już znajdę jakąkolwiek odpowiedź.
И я всегда говорю, это будет самая последняя глупость, которую вы еще сделаете.
To ja chcę wam powiedzieć, to jest największa głupota, którą wy możecie powiedzieć.
Вы не сможете ничего ответить.
Wy nie będziecie mieli siły cokolwiek odpowiedzieć,
Потому что мы будем стоять перед праведным Богом.
ponieważ my będziemy stali przed sprawiedliwym Bogiem.
И там будет все ясно и понятно.
I tam wszystko będzie jasnym i zrozumiałym.
И первый вопрос был.
I pierwsze pytanie było,
Что она делает?
co ona czyni?
Я растерялся.
Ja nie wiedziałem, co począć.
Казалось, зачем здесь еще вопрос? Здесь же все видно, ясно и понятно.
Przecież tu było wszystko zrozumiałym i widoczne.